Wczoraj nareszcie skończyli kuchnię. Jeszcze brakuje tylko jednego elementu. Pokażę Wam zaraz którego. A co zrobili? Patrzcie za mną. To jest półeczka z backsplash. Jest to element fornirowany, więc będę musiała o niego bardzo dbać. Będę tam trzymała kubki takie do codziennego użytku, dlatego jeszcze nie ma wszystkich, bo się są w zmywarce i ona się nam ciągnie aż do lodówki. Książki kucharskie, moje zbiory są znacznie większe, ale jeszcze wszystkich nie przywiozłam z mieszkania, w którym do tej pory mieszkaliśmy i tam jeszcze takie fajne obrazki powstaną.
No to lecimy. Przede wszystkim, pomijając tą półkę, którą Wam pokazywałam, został też zrobiony blat, taki nawis, dzięki któremu nie widać całego bałaganu jak podczas gotowania, a przede wszystkim był zrobiony po to, żeby tutaj schować przyprawy. Mam ich mnóstwo. Nie mam jeszcze kontaktów. Czekam cierpliwie na elektryka, żeby zamontował. Wysokość blatu została zdeterminowana wysokością tego panelu do smart home'u, który jest dość duży, ale bardzo też praktyczny. Przejdźmy teraz na drugą stronę. Jeszcze raz ta półeczka z bliska, gdzie zmieści się wszystko, co potrzebne. Z góry wygląda to tak. Widzisz to wszystko teraz w całości, a tutaj będą jeszcze hokery. Raz, dwa, trzy, cztery. I brakujący element, witrynka w aluminiowej czarnej ramie. Tym samym rozpoczynam serię filmików. Na początek z kuchni. Pokażę Wam rozwiązania, które są fajne, ciekawe i bardzo funkcjonalne. A gdzie dałam ciała.